Urodziłem się dawno, bo w dwieście siedemdziesiątym roku w Licji na terenie dzisiejszej Turcji. Moi bogaci rodzice długo nie mieli dzieci, jednak dzięki ich żarliwej modlitwie przyszedłem na świat. Już jako młody człowiek podrzucałem potrzebującym sąsiadom pieniądze, które dawały im możliwość lepszego życia. Swoje życie oddałem Bogu. Zostałem zakonnikiem, a następnie zostałem mianowany biskupem Miry. Całe życie, tak jako młody człowiek, później zakonnik, a następnie biskup, starałem się być dobrym człowiekiem, pomagającym innym nie tylko duchowo, ale i materialnie. Stąd moja postać stała się dla Kościoła symbolem dobroczynności i obdarowywania się prezentami. Niestety, z czasem mój wizerunek został wykorzystany przez Coca-Colę i z biskupa Miry zrobiono fińskiego krasnala w dziwnym stroju, co szczególnie mnie dziwi, gdyż pochodzę z rejonu Morza Śródziemnego, a tam przecież nie ma mrozów, śniegu i reniferów. Przykro mi, że cały świat zaczął postrzegać mnie właśnie jako starca z brodą w czerwonym kubraczku. Oderwało to moją misję od oddania się Bogu przez pomoc ubogim, a stało się przyczyną przedświątecznej gorączki zakupów. Dlatego proszę was, drogie dzieci, aby moje wspomnienie i święta nie ograniczały się do czekania na coraz droższe prezenty, a stały się okazją do pomocy potrzebującym i okazywaniu sobie nawzajem życzliwości.